Gram w Minecrafta, jestem bogiem tego serwa, mam diaksowe rzeczy, a ty masz gówno w majdach, jestem najlepszy, daję ci itemy i to bez żadnej ściemy. A jakbym ściemniał, to bym był nikim. Ciągle zabijam endermany i łapię te głupie enderpearly. Dziś tylko Minecraft gram ze znajomymi, ciągle się zabijamy, bo się kłócimy. 5 minut później gramy sobie razem zgodniej i zabawniej, jak to wpada czasem. Minecraft gram w niego już 2 lata. Ta gra jest kreatywna, moim zdaniem bardzo fajna. Moje życie nie będzie już takie samo. Koledzy mnie zmuszają, jedni do Minecrafta, a jedni do Fortnite'a. I tak wybieram Minecrafta. Gdy zaczynam nowy świat, od razu buduję domek i zbieram itemy dla siebie, a potem się dzielę. Ale daję mało itemów, bo nie mam dużo. A potem gramy dalej i po chwili kończymy nagrywać nuteczkę. Dziś tylko Minecraft gram ze znajomymi. Ciągle się zabijamy, bo się kłócimy. 5 minut później gramy sobie razem zgodnie i zabawnie. Jak to wpada czasem Minecraft gram w niego już 2 lata. Moje życie nie będzie już takie samo. No to więc już to będzie koniec. Nie zapomnij o łapce w górze i subskrypcji. Do widzenia.